Drodzy koledzy, koleżanki, pocztowcy. Dzisiaj, osiemnastego października, Poczta Polska obchodzi swoje święto. Z tej okazji, bo jeszcze wszyscy śpią, ja już nie, chciałem życzyć wszystkim pocztowcom w kraju, na całym świecie wszystkiego najlepszego za ich ciężką pracę, za ich ciężki trud, bo naprawdę zawód pocztowca, zawód listonosza nie jest łatwy. W mrozie, w deszczu, w upale zawsze staramy się do Państwa dotrzeć z przesyłkami, aby dostarczone były na czas. Nie straszne nam wichury, jak, jak wieje, to nic. My, pocztowcy, listonosze, to twardziele. Dlatego kończąc, wszystkim koleżankom, wszystkim kolegom z okazji dzisiejszego naszego święta składam najserdeczniejsze życzenia i dalszej wytrwałej pracy. Dziękuję bardzo. Wiesław Szornak, Wejherowo jeden. Dziękuję.